Witamy w ESTECu, w technicznym sercu Europejskiej Agencji Kosmicznej mieszczącej się w Holandii. To tutaj rodzi się większość europejskich misji kosmicznych.
Zabierzemy Was do laboratoriów, gdzie powstają oraz są testowane europejskie technologie kosmiczne. Od poszczególnych silników satelitarnych po kompletne statki kosmiczne umożliwiające przeprowadzanie misji od Merkurego aż po Jowisza.
Opowiemy Wam, jaką rolę odgrywa Europa w powrocie człowieka na Księżyc oraz jak planujemy poszukiwać życia na Marsie.
Jeśli jesteście zainteresowani kosmosem, wizyta w ESTECu będzie dla Was unikalną okazją do porozmawiania z polskimi inżynierami i naukowcami.
Pokażemy Wam, jak w gronie najlepszych ekspertów realizujemy misje kosmiczne od samego pomysłu na nie, aż do ich wyniesienia na orbitę.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak działa Europejska Agencja Kosmiczna od środka, zapraszamy Was do wzięcia udziału w naszej akcji. Nasze koleżanki i koledzy przedstawią Wam europejskie misje kosmiczne oraz odpowiedzą na każde z Waszych pytań. Serdecznie zapraszamy.